Witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, mam do Was bardzo ważny apel, który Pan Bóg do mnie mówi, pokazuje, mówiąc: uciekajcie, uciekajcie z miejsca, w którym jesteście, by iść do przodu dalej. Bóg pokazał mi bardzo znany już fragment, który każdy w większości Was zna, ale przypomina kolejny raz, że mało o tym ogólnie chcę po prostu więcej o tym mówić, że mało o tym mówię, że pochwycenie naprawdę będzie blisko i jest blisko, jest już lada dzień. Także tutaj nie chodzi o to, by Was straszyć. To chodzi o to, aby każdy z nas po prostu mógł się tak, tak naprawdę zastanowić, w jakim miejscu jest, by pilnować swoje zbawienie, by po prostu pilnować siebie, w jakim się miejscu jest. I nie żałować tego świata, nie żałować tego, co tutaj mamy, że to zostawimy. Słuchajcie, telefonu nie weźmiecie do nieba. Telefonu nie weźmiecie do nieba. Zawsze się mówi tylko o samochodach, o domach, o innych rzeczach, ale telefonu też nie weźmiecie do nieba. Ani z tych ciuchów, ani tych kolczyków. Wszystkiego, słuchajcie, nie weźmiecie w ogóle do... Nie, nie będzie nic tam w takich rzeczy w niebie, z tego tutaj, co mamy. Nic. Dlatego nie, nie, nie przywiązujmy do tego takiej dużej wagi, po prostu by tutaj żyć w tym, co my tutaj mamy. Przeczytam wam taki teraz bardzo ważny fragment tutaj z y, Księgi Rodzaju, czyli po prostu Księgi Pierwszej Mojżeszowej, w innym, oczywiście tutaj w innej Biblii. To jest ro, wers, rozdział dziewiętnasty, e, od początku po prostu Biblii, dziewiętnasty rozdział. Co się stało, gdy ktoś będzie żałował tego życia? Co się stanie? Co się stanie? A żona, dwudziesty szósty werset. A żona Lota obejrzała się za siebie i stała się słupem soli. E, pokazuje nam to to, że jeżeli będziemy żałować tego, co tutaj mamy, zostaniemy jak ten słup soli. Słuchajcie, słup soli, on jest taki, że po prostu stoisz i się nie ruszysz. I już, już umarłeś. Po prostu umarłeś. Nie macie tu. Nie macie tam nawet w ogóle ogólnie. Jeżeli żałujesz tego, że po prostu musisz coś zostawić, nie jesteś nawrócony do Pana Boga, ponieważ e, Bóg chce ciebie całego, Bóg chce, byś był Jego, Bóg chce, byś ty oddał Mu wszystko, byś był duchowy, niecielesny. E, a oczywiście są takie momenty, że na przykład coś się jeszcze trzyma, ale jeżeli widzisz to i Bóg to pokazuje, módl się o to, byś to jeszcze w tym momencie mógł zostawić. Ja się tak bardzo cieszę, że po prostu Bóg mnie uwolnił z jakichś, różnoro-, jakichś różnych rodzajów myśli. Uwierzcie mi, ja to poczułam fizycznie, jakby coś z mnie po prostu wyszło. To jest takie uwolnienie duchowe, że ty nie myślisz po prostu religijnie, ty nie myślisz tak mm, po światowemu, ty po prostu myślisz duchowo i to jest, najfa- to jest najważniejsze. Tak samo z serca, te pożądliwości, jak ktoś mi mówi, że jesteś ładna, że jesteś piękna, że to, że tamto, to po prostu wiem, że jeszcze pożądliwość w jego sercu jest. Ja chcę takie, takie komentarze, słuchajcie, oczekiwać tylko od mojego męża, bo to on powinien dawać takie komentarze, a nie ktokolwiek obcy z facetów. Jakby zastanówmy się, czy gdyby twoja żona była obok ciebie, albo twój mąż, powiedziałabyś tak do kogoś, że on jest coś ładny, przystojny i w ogóle, ale fajny z ciebie ciacho? No nie.
Więc jak zachowuj się tak, jak, jakby koło ciebie była ta żona czy mąż, do którego ty chcesz po prostu cośkolwiek powiedzieć do jakiejś tam osoby, że ktoś jest ładny, przystojny, zgrabny, to i tamto. Oczywiście są różnego rodzaju żarty, ale żarty żartami, które nie przystoją chrześcijanom. Więc e, tak samo jak Jezus obok nas stoi, co jest jeszcze ważniejsze niż taki człowiek, w sensie mąż czy żona, to on jak musi się czuć, gdy ty sobie robisz nie wiadomo co z różnych jakichś tam żarty, nie wiadomo co, po prostu z różnych rzeczy, które po prostu Panu Bogu się nie podobają. Dlatego tu nie mówię o tym, żeby na przykład, no wiadomo, wiecie, no wykonać jak jakaś tam, że tak powiem, wieśniara, albo nie wiadomo co tam, w sensie ubierać się nie wiadomo jak tam i w ogóle po prostu nie dbać o siebie i w ogóle. Nie chodzi w ogóle o to. Chodzi o to, co ty masz w sercu, czy naprawdę ci tak bardzo zależy na tym sercu, by ci po prostu zostawić to, czy ci to nie zostawić. To jest ważne, byś ty wiedział, naprawdę wiedziała, czy naprawdę jesteś w tym dobrym momencie, że nawet jak załóżmy, dziś jutro jest pochwycenie, czy nawet teraz będzie pochwycenie, czy ty będziesz żałował, że musisz to zostawić. Ja to sprawdziłam na sobie i miałam taki też sen, że po prostu pojechałam gdzieś z moją córką i pojechałam z moją <clears throat> siostrą gdzieś tam, zostawiając to wszystko i powiem wam, że miałam taką, jak obudziłam się, taką rozterkę. Co by teraz było, gdybym ja, u nas byłaby wojna i miałabym teraz to, co tu mam, wszystko zostawić. Powiem wam, na tą chwilę jest, jestem przekonana, że wiadomo i tak bym to jakby w tym momencie, co miałabym zrobić, wiadomo, żebym pojechała, bo wiadomo, trzeba by się ratować tu w sensie życia, czyli trzeba by było uciec. <clears throat> Ale jak patrzy się na sytuację no z punktu widzenia takiego człowieka, no tyle masz, tyle tutaj wszystko to jest twoje i, i wiesz, że to jest twoje, to nie jest twoje, to jest dzięki Bogu dane tobie, żebyś to wy- wykorzystywał. Zobaczcie, gdyby Sodoma, miałam takie to też od Boga kiedyś słowo, od słowo właśnie od Pana Boga, tak jakby włą-, połączone w całość, jakby przez kilka tygodni Bóg mi jakby pokazywał, że cały czas tylko słyszę Czarnobyl, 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 Czarnobyl. O co Boże ci chodzi, Czarnobyl? Potem czytałam w jakiejś, w, tutaj w, w, w Ewangelii Łukasza o tym, że właśnie, że było, że tak jak za, że tak z pochwyceniem i w ogóle z tymi całymi tu rzeczami, które będą się działy, będzie tak jak za dni Noego. Ludzie bawili się, hulali i w ogóle to i tamto i, i po prostu i wszystko i, i nie zważali na, na to, co się w ogóle dzieje. Dlatego jak ktoś mówi do mnie, że chrześci-, jest chrześcijaninem, a dalej pali, dalej przeklina, dalej e, ubiera się niestosownie, dalej e, po prostu myśli cieleśnie, w ogóle nie myśli o Bogu, a myśli tylko o tym, by sobie na imprezkę, by sobie pić, by się palić, by sobie życie, żyć tym życiem i w ogóle. Oczywiście, że można sobie żyć tym życiem w jakiś ten sposób. Bóg na to też, wiadomo, oczywiście pozwala, ale nie przeginajmy w drugą stronę. Jakim jesteś chrześcijaninem, który pokazuje taki przykład, że w czym w takim razie będziesz się odróżniał? W czym w takim razie będziesz się odróżniał od Pana, od, od, od innych ludzi na świecie? Niczym.
Mamy właśnie się odróżnić, ma, ma, mamy być i stosowni tak samo oczywiście, oczywiście w, w miarę do każdego człowieka, do jego jakby sumienia, ale też Bóg nas będzie poka- będzie nas uczył, będzie nam po prostu nas dotykał. Ktoś powie, ale masz kolczyki. No mam kolczyki, dostałam od męża, to czemu nie skorzystać jako prezent sobie ponosić? Taki mi się podoba, taki mój styl, oczywiście, ale czy to jest wyuzdanie coś? Uważam, że nie. Dlatego proszę Was, aby każdy z nas zastanowił się naprawdę nad tym, gdzie i kogo i jak co prezentuje, gdzie, w jakim miejscu jest, co robi, gdzie przebywa. Ludzie na nas patrzą, uwierzcie mi, po dziesięciu latach, gdy ja byłam na jakimś weselu i dziewczyna do mnie powiedziała, e, powiedziała do mnie, że wiesz co, Asia, podziwiam cię za twoją wiarę. Po dziesięciu latach. Ludzie naprawdę nas, słuchajcie, obserwują, czy masz dalej wiarę, czy dalej już się upadłeś, czy dalej po prostu jesteś po prostu zgnębiony. Bóg nie da ci, byś był przygnębiony, tylko ty musisz coś tak samo z tym zrobić. Idź do przodu, zostaw te swoje żale, zostaw te smutki, zostaw te jakieś inne rzeczy, po prostu zajmij się Bożym Królestwem, a uwierz mi, od razu, od razu odejdą ci te twoje smutki. Naprawdę. Bo jak będziesz szukał Królestwa Bożego, jak spotykasz się z Bogiem, to jesteś taki po prostu szczęśliwy, radosny, że nie ma bata, żeby coś się w ogóle tutaj dotknęło. Są sytuacje, naprawdę, uwierzcie mi, ja to przeżyłam, że jak coś, coś mnie dotknęło, miałam to fizycznie, pierwszy raz to odczułam, że mnie to tak jakby, tak jakby, jak jest taka tarcza, co o tym mówi właśnie tu Biblia, jak jest tarcza y, wiary, to jak coś się nawet tylko dotknie, to ten pocisk odpada. I ty nie przejmujesz się, jakby po prostu po tobie spływa po kaczce. Ja to przeżyłam fizycznie, słuchajcie, pierwszy raz w życiu, jakieś tam kilka miesięcy temu. Ale to pokazało mi, że ja już jestem duchowa w jakiś sposób. Jeszcze nie wszystko jest zmienione, jeszcze nie wszystko jest, wiecie, tak jakby powinno być, zawsze tak będzie. Ale już jest ten etap, wiecie, naprawdę mega fajny, że ja już naprawdę widziałam po prostu, że wow, to mnie dotknęło i nawet nie miałam żadnego korzenia w środku, który by rósł, żeby miała agresję do tej osoby, kłótnia, jakaś tam, wiecie, jakiś smutek, nie wiadomo co, było takie mini, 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 wiadomo, wiadomo, smutek, ale potem mówię, no po co, na co to w ogóle, co to mi da? Słuchajcie, to mnie nawet nie dotknęło, uwierzcie mi, naprawdę. Ja po prostu poczułam się normalnie wolna. Dlatego tak jak Bóg pokazał mi z tym Czarnobylem, Czarnobyl, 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 potem czytam o tym, no ja wracałam do, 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 tutaj oczywiście do tematu, ale lubię właśnie takie mówić tak samo wam przykłady, byście wiedzieli, o co tu w ogóle chodzi w tym, bo ja lubię takie przykłady na przykład z życia, nie tylko, nie tylko Biblię, która nam mówi oczywiście najwięcej przykładów z Biblii, ale w naszym tutaj życiu tam nie było samochodów, tu samochody są, więc y, trzeba to jakby przerobić na nasze tutaj życie, które mamy. I powiem wam, e, że Bóg pokazał wtedy mi właśnie tą historię i odnośnik był właśnie do historii Lota i do historii Sodomy i Gomory, że jeżeli nie wyjdziesz z tego Czarnobyla, Jeżeli nie wyjdziesz z tego Czarnobyla, nie wyjdziesz z tej Sodomy Gomory, będziesz skażony całym tym skażeniem, które jest. Musisz wyjść z tego świata. Musisz, bo inaczej zginiesz. Zobaczcie, promieniowanie w Czarnobylu było takie, że tam wszyscy musieli wszystko swoje zostawić. Nie było opcji, że tam zostali. Musieli wyjść stamtąd. Musieli wyjść, zostawić. Ci, którzy zostali, nie wiem jak żyją. Zostały tylko minim jakieś tam osoby, ale wszystko z tego, co wiem, jest tak skażone, że nawet psy są takie zmutowane i jakieś tam inne zwierzaki, które się rodzą, czy jakieś tam inne rzeczy, że to jest po prostu koszmar. Będziesz zmutowany, jeżeli z tego nie wyjdziesz. Dlatego cię błagam, wyjdźmy z tego świata, dopóki jeszcze jest czas. Bóg nawołuje, abyś wyszedł z tego świata. I powiem wam, miałam sen. Mówiłam to o tym tak samo chyba w moim świadectwie, ale powtórzę jeszcze raz, że Bóg pokazał mi aniołów, którzy stali. Że to już ostatnia jest jakby rząd aniołów, który czeka na to, kto będzie jeszcze nawrócony, kto jeszcze się oczyszcza, kto jeszcze chce do Boga przychodzić. I gdy już było to pochwycenie, ja jako zostałam, wtedy w tym przypadku, żeby też to wiadomo, Bóg czasami pokazuje właśnie, by potem pokazać tak samo to innym, co się wydarzy. Słuchajcie, tu będzie chaos, tu będzie chaos, tu będzie, tu będzie taki płacz, jakiego jeszcze w życiu nie było. Dlatego Bóg o tym mówi, że to będzie takie coś się działo, czego jeszcze w życiu nigdy w życiu nie było. To, że trzęsienia ziemi, to, że wulkany, to i jakieś rzeczy, to jest pikuś, ale to, że, że będziesz tutaj sam, bez swojej rodziny, bez dzieci, bez innych osób, które były wierzące, które ci mówiły cały czas, przyjdź do Pana Boga, a ty cały czas nie słuchałeś, cały czas po swojemu tylko chodziłeś i robiłeś wszystko, jak sobie chciałeś. Bóg o tym mówi. Ja jestem bardzo szczera, ja jestem bardzo prawdomówna i zawsze mówię prosto z mostu. No taka już jestem. Ale wiem, że dzięki temu Panu Bóg właśnie powołuje. Ja nie lubię letniości, ja chcę być konkretna. Pan Bóg jest Bogiem surowym, ale miłościwym. Tak, wiemy o tym. Ale jeżeli On mówi, że tak ma być, to tak ma być i nie ma, że coś innego ma być. On mówi, nie grzesz, nie rób tego, to nie rób tego, ponieważ On nie chce dla ciebie źle. On wie, że dzięki temu pójdziesz do piekła, a On nie chce, byś poszedł do piekła. Zawsze tak, słuchajcie, mówię taką, takimi emocjami po prostu, bo to przeżywam, po prostu, bo wiem, co w tym śnie było. Ja po prostu tak wyłam w tym śnie, to był, będzie koszmar. Tego ludzie, napisane jest tak samo, że będzie obłęd, to dopiero obłęd będzie. Pomyślcie sobie o sytuacji, kiedy byście tak, tak mega zdesperowani, tacy mega, tacy zdołowani, że nie wiedzieliście, że aż myśleliście, że po prostu to dostaniecie jakiegoś szału albo coś. To będzie jeszcze gorzej. To będzie jeszcze gorzej, słuchajcie. Dlatego proszę was, niech każdy jeszcze pokutuje. Proszę was, pokutujmy. Ja też pokutuję każdego dnia. Boże, pytam Pana Boga, a jak do mnie mówi, to jest po prostu cudowne, co jest najlepsze. Pokutuję, by jeszcze pokazał, co jeszcze jest do zmiany. Co jeszcze jest do zmiany, co jeszcze bym była tam jak najbardziej czysta. A i tak oczywiście Pan Bóg nas zmieni w mgnienia, w mgnienia oku, jak to mówi Biblia, więc yy, Będziemy wtedy oczywiście mieć nowe ciała i w ogóle i wszystko będzie nowe, ale po prostu to, co my możemy, to my to, to, co mamy teraz w sobie, to będziemy zabierać tam i nic nieczystego nie wejdzie. Nic nieczystego, słuchajcie, nie wejdzie tam do nieba. Także bardzo Was, bardzo proszę, błagam Was, abyście naprawdę mogli się opamiętać. Jeżeli Bóg nie weźmie bałwochwalców do nieba, o tym i może inny kiedyś zrobi post, jeszcze jak Bóg pozwoli, jak to nie będzie pochwycenia, bo to zawsze w każdej chwili może być. No znaki widzimy, widzimy, co się dzieje. Bóg się tak samo nie da z siebie naśmiewać. Bóg o tym mówi dużo osobom, ale ludzie ich nie słuchają, bo myślą, że to są żarty. Przecież to jest dobra rzecz pochwycenie, nie jest zła. To jest dobra rzecz, więc dlaczego w to nie wierzyć, jeżeli to coś jest dobrego? Bóg nas chce uratować z tego tutaj, z tego świata, co tu właśnie będzie się działo, bo wie, co tu będzie. I Bóg to pokazuje nam, tu się będzie koszmar dział. I nawet też miałam przedwczoraj sen, że byłam w jakimś miejscu z pewną osobą i powiem wam, i słyszę trąby Boże. Posłuchajcie, co to są trąby Boże. Posłuchajcie sobie, poszukajcie sobie w YouTube'a, co to są trąby Boże. Kiedyś ja się tego bardzo bałam. Jak to było takie, takie mocne głosy. To było już, trąby już były wiele razy. W Polsce też były, w Warszawie. To wszystko są nagrania w YouTubie. E, powiem wam, i te trąby są naprawdę takie mega, bardzo przeraźliwe. Ale to ja, nie, ja myślę, że nie powinniśmy się tych trąb bać. Tylko tego, co tu przyjdzie, dopiero powinniśmy się właśnie tego, słuchajcie, bać. To dopiero będzie. Powinni się, to, to powinni się ludzie bać tego, co tu dopiero tu przyjdzie. Więc trąby, jak ja wczoraj słuchałam, bo ta koleżanka też mi właśnie podesłała taki fajny to właśnie filmik, słuchajcie, to ja mi aż... Teraz ja się już tego nie boję. Ja się już tego w ogóle nie boję. To jest dla mnie ukojenie dla mojej duszy, bo wiem, że to jest od Boga, to jest Boża trąba, która mi pokazuje coś, co się będzie wydarzy, coś się wydarzy. I ja w tym śnie właśnie, słuchajcie, e, po prostu usłyszałam trąbę, miałam, miałam chyba mm, czapkę na głowie i mówię do tej osoby, słyszysz, słyszysz, słyszysz tą trąbę? Ściągnęłam, jeszcze raz nasłuchuję, słyszysz to? Ona mówi, że nie. Nie każdemu jest dana trąba, nie każdemu jest dana to, żebyś ty po prostu do Boga przyszedł. Nie każdemu jest dane to, byś by, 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 był załóżmy nawrócony. Nie każdemu to jest dane. Dlatego ja nawołuję do twojego Ducha Świętego, do twojego, do twojego w ogóle ducha, abyś ty się obudził. Jeżeli coś się dzieje w twoim życiu nie tak, to nie pytaj się, dlaczego Pana Boga nie słyszysz, albo że jesteś chory, albo to tamto. Tylko dlatego, bo robisz źle. Modlisz się do tych osób, których nie powinieneś. Robisz to i to i tamto. Zastanów się naprawdę, co mówi Biblia. Czytaj Biblię, nie jakieś, jakieś dziwne książki z różnych innych kościołów. Ja wiem, co mówi, bo byłam katoliczką i wiem, co właśnie, słuchajcie, mówi. Naprawdę to nie jest po to, by was tutaj jakby zgnoić, zgnębić i w ogóle wiem, bo sama byłam bardzo religijną osobą. Byłam bardzo maryjną osobą, byłam bardzo różańcową osobą. Ale jak Bóg pokazał mi, że tylko On za mnie umarł, że tylko On za mnie umarł, to On poniósł moje grzechy i nie ma pośrednika, jak mówi Tymoteusza, pierwszy list do Tymoteusza, <clears throat> drugi rozdział, piąty werset, że jest tylko jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, Jezus Chrystus, tylko On umarł na krzyżu. Nie święty Juda, nie święty Antoni, nie święta Rozalia, nie święty jakiś tam inny. I tu, że tego, tego tyle jest, że nawet nie policzyć nie wiadomo, ile w ogóle rzeczy jest.
Ja szanuję każdą z tych osób i nie osądzam was, ale wiem, co na ten temat mówi Biblia i chcę, abyście by usłyszeli to, że to jest niedobre. Tak samo jak cielec zrobiony był, gdzie wokół się tańczyli wokół i bawili się, to był ich Bożek. To też było złe. Co tam się potem stało, bo o tym się nie mówi, jakie były tego skutki, wtedy osób zginęło przez to właśnie, że taki byli takimi bał, bał, bałwochwalcami. To jest głowa mała. Także błagam was. I wiem, że komentarze teraz mogą być, wiadomo, jakieś tam od was, ale to mnie nie interesuje. Ja mówię wam prawdę, abyście wy w Duchu Świętym zastanowili się naprawdę, czy może jednak ona nie ma racji. Czy może jednak ona, już przeżywając tyle dwadzieścia lat z Panem Bogiem, będąc w tym kościele, a jestem w kościele protestanckim i to nie chodzi o w ogóle żadną nazwę, bo to nie chodzi, widzicie, nie mówię ani o tym, ani o tym kościele, bo to nieważne jest. Ważne jest o to, jak ty masz w sercu i abyś się po prostu oddał to Bogu, by naprawdę nie mi to oceniać, jest, w jakim ty miejscu jesteś i co ty robisz. Pan Bóg to oceni, ale żeby nie było, że staniesz przed Bogiem i potem powiesz, że Pan Bóg ci nie powiedział, Pan Bóg ci mówi. Była taka Asia z Mazur, <laughs> która powiedziała, nie rób tego, ponieważ Bóg tego nie pochwala i Bóg jest Bogiem surowym, zazdrosnym, jak mówi przykazanie. On jest Bogiem zazdrosnym i On nie chce oddawać swojej chwały komukolwiek. On nie odda swojej chwały komukolwiek. Nie ma takiej w ogóle opcji. Także zastanów się nad tym i błogosławię Cię bardzo, po prostu, bo mi zależy, bo mi zależy na Tobie, abyś po prostu Ty mogła, mógł być z Bogiem. Możesz mnie uważać za fanatyka. Twoja sprawa. Ja wiem po prostu, co ja mam w sobie i co Bóg mi pokazał, pokazuje i co po prostu się wszystko dzieje. E, także bardzo Was proszę, bardzo Was proszę. Nawróćmy się do Pana Jezusa Chrystusa, który jest napisany w Biblii. Nie jakiegoś tam Jezuska, tylko Jezusa Chrystusa, który naprawdę umarł za twoje i moje grzechy, który jest, żyje wiecznie, nie na obrazach, ale jest, powinien być w twoim sercu. Jeżeli go nie ma i go nie słyszysz, to zastanów się dlaczego. Bo może jednak ta bariera właśnie cię oddziela. Dlatego warto jednak to zmienić. Sorry za moją emocjonalność, no staram się jak mogę, żeby to jak, jak najmniej pokazywać. Ale no po prostu ja chcę, żeby to też było obrazowo pokazane, że Bóg naprawdę ma też emocje i też pokazuje, że Mu zależy na nas. Dlatego nie czekaj, już dziś oddaj swoje serce. Po prostu pokutuj, a Bóg ci pokaże. Czytaj Biblię i Bóg ci pokaże, co masz robić, ale zacznij od co oczywiście od Nowego Testamentu. Także do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku, bo nagrywam następne, ponieważ mam wam dużo do powiedzenia. Także do usłyszenia. Bye.